24 grudnia. Piszę Wigilię deszczową i mglistą. Nie pisałem prawie 2 tygodnie. Zajęty byłem ową muzyką dla Olsztyna, którą naraił mi o dziwo wariatowaty Jan Puget. Pisałem rzecz z przymusem, bez przyjemności, ale w końcu jakoś wyszła. Zadyrygowałem, nagrałem parę kawałków, się zarobiło, no i dobrze. Właściwie o paradoksie. Forsę mam. W Polsce Ludowej wcale się to nie łączy z pracą, albo też łączy z pracą postronną, pozazawodową. Na przykład robotnicy dorabiający sobie w wolnych godzinach malowaniem mieszkań zapełniają lukę, jaką w naszej gospodarce stanowią usługi. Prawa ekonomiczne działają więc także tyle, że pozalegalnie i ukradkiem. Oto ciekawy skutek planowej gospodarki. Zresztą rzeczywiście przy dzisiejszej drożyźnie trudno sobie wyobrazić, aby ktoś zrównoważył budżet domowy sumą nawet 3000 złotych. A tu tymczasem w rządzie zmiany. Nareszcie odszedł od gospodarki nieszczęsna ofiara Jędrychowski. Poszedł do MSZ na miejsce Rapackiego. Ale na jego znów miejsce przyszła nominacja niewiarygodna Józefa Kuleszy, istnego debila i wyłącznie wazeliniarza. Znam go z komisji sejmowej. Idiota nieprawdopodobny. Dano mu wprawdzie niezłych zastępców, Trąbczyńskiego i Pajestkę, ale sama ta nominacja budzić musi zdumienie. Trąbczyński odszedł z MHZ-u, poza tym zwolniono wicepremierów Nowaka i Waniołkę. Trochę to wszystko jest dziwaczne, niezrozumiałe, istne pomieszanie z poplątaniem. Za kulisami kryje się w tym wszystkim na pewno zasadnicza walka o władzę w partii. Moczar jest chyba całkiem wykończony, wylewają jego sekretarzy wojewódzkich, w MSW też jakaś czystka. Bawią się panowie, znowu nieśmiertelne Żydzi i chamy. Ale właściwie co Polska z tego ma? Wolno dużo w tym kraju, ale socjalizmu ulepszać nie wolno, broń Boże wtrącać się do funkcjonującej na własnej zasadzie pseudoelity, która rządzi. Stąd też właśnie przychodzą takie zaskakujące nominacje, jak owego Kuleszy. A co poza tym? Grudzień deszczowy, mglisty, smutny, mania świąteczna w pełni. Trzeba to odbyć, nie ma rady. Choć żal mi, że tak już dawno nic nie pisałem dla siebie. Od nowego roku się wezmę, bo wszystko reszta to mucha, nieważne.
Dziś byłem z Andrzejem na rybce w węgierskiej restauracji. Pusto było całkiem. Andrzej mówił różne truizmy, polecał mi realizm polityczny, to czego uczyłem go przed laty. Radził też przeczytać książkę Franza Józefa Straussa, przetłumaczoną na polski dla użytku służbowego. Strauss postuluje ponoć naciskanie Rosji przez Chińczyków i przez broń atomową w Europie i wydarcie jej ziem niemieckich aż po Wartę. Andrzej mówił to jakby z pretensją do mnie, że ja niby jestem proniemiecki. Tymczasem to jest skutek naszej głupiej polityki zaostrzania wobec Zachodu, bo w istocie dawno można było uzyskać uznanie granicy Odra-Nysa przez Amerykę. Trzeba tylko było inaczej gadać, choćby o problemie zjednoczenia Niemiec. Ot takie plany Rapackiego to były dobre próby. Ale cóż, Rapackiego wypieprzyli i właściwie nie wiadomo dlaczego. Teraz już na wszystko jest za późno. Rzeczywiście po Czechosłowacji tylko Rosja jest po naszej stronie, a Zachód ma nas w dupie. No trudno. Mnie się nie pytali. No, rodzina przyszła. Idę na Wilię. Jutro będę pisać dalej. Dopisuję parę słów po Wilii. Było troszkę smutno, trochę nudno. Jakaś za bardzo świecka jest dziś Wigilia. Może przez stałą obecność radia, płyty i tak dalej. Dostałem w prezencie ostatnie wydanie pism Norwida. Trzeba go będzie poczytać, bo w gruncie rzeczy mało kto go dobrze zna. Jest wieczór. Warszawa świętuje, obżera się. Ta nowa Warszawa, którą niezbyt lubię, ale innej już nie będzie, przynajmniej za mojego życia. To śmieszna rzecz, płakać nad tym, że przeszłość minęła, tylko że w Polsce poszczególne okresy tak są od siebie różne, że aż staje się to absolutne. Jakaż tu może być ciągłość pokoleń i kultury? Niewesołe, ale prawdziwe.